Witam wszystkich przy sobocie, po południu. Przed moim pójściem do pracy dziś zaczynam o 18:00. Mamy gdzieś około 15:00. No i cóż, no i omówimy sobie dzisiaj, co wydarzyło się w hodowli, jak prezentują się zwierzęta. Zaczniemy sobie tym razem znowu od bobwhite'ów. Leży jajeczko i tutaj jest parka ptaków Snowflake. Jest trochę jajek od tych bobwhite'ów odłożonych i one chyba na dniach pojadą do Polski. Tutaj dwa koguciki Mexican. Będzie trzeba się niedługo zacząć rozglądać z jakimiś kurami dla nich. Młodzież. Czerwone Northern, jeden biały. No i oczywiście jednego czerwonego mi zadziobały. Pewnie coś z nim było nie tak, bo nie ma tu ogólnie jakichś walk. A ptaki generalnie czują, jak coś nie gra i same eliminują ze stada wadliwe sztuki. I tutaj trójeczka tych białych. Mam nadzieję, że biały, którego mam tutaj, to będzie kura. I tutaj mamy nasze IB. Dorzuciłem do nich kiedyś dwie faraonki. Takie nie największe, nie najmniejsze, średnie po prostu. Tam biega jedna wyjęta od celadonów, ta z łysą głową, bo szukam sobie ptaka, który mi niesie tam jajka kolorowe. No i miałem tutaj, o, właśnie leży. I teraz nie wiem, czy to jest od tego, czy od tych dwóch, które tu biegały wcześniej, bo miałem jeszcze tutaj dwie Tibetanki, które okazały się być celadonami. A dlaczego mam tutaj faraonki? No dlatego, żeby sobie wprowadzić trochę obcej krwi. Krzyżując Tibetana z faraonem dostaniemy rozety. I dlatego to sobie to tutaj biorę, ponieważ moje wszystkie Tibetany i rozety tutaj pochodzą od jednego hodowcy i mam na górze od nich już młode. A trzeba coś tutaj, wiecie, od czasu do czasu wrzucić świeżego. To sobie sam zrobię to coś świeżego. No, otwieraj się. I tutaj mamy 20 sztuk młodych celadonów. Jest kilka z genem Fi, czy tam Blue. Albo, albo. Bo tak wyglądają. To są młode z tego mojego mieszanego stada celadonów.
Tutaj właśnie mamy to nasze mieszane stado celadonów. Są tutaj celadony pochodzące z Polski i z Anglii. I teraz tak, ja ogólnie się zastanawiam nad likwidacją celadonów w ogóle, bo tak, bo one są nietrwałe genetycznie. A co tam się tamtemu stało? Zaraz obadamy. One są nietrwałe genetycznie i większość z nich jest mała. Ja mam też ograniczone miejsce i tych celadonów tutaj po prostu no nie pasuje mi za bardzo do niczego. Zostawię sobie najwyżej te graufii niebieskie, a reszta sobie wyjedzie przez kuchnię prawdopodobnie. Ja tam jednak chcę mieć duże przepiórki, a na te celadony to tak jak mówiłem, szkoda mi miejsca i czasu. One i tak w którymś tam pokoleniu wracają do normalnych kolorów jajek i takich dziwnych oliwkowych. I to się zaczyna dziać u mnie. Ja tutaj sobie trochę je selekcjonuję, ale <clears throat> no, według mnie to nie rokuje. Tutaj mamy nasze młode faraony. Wszystkie starsze kury, które miałem faraony, ubiłem. Zostały mi tylko tutaj młode sztuki, do których później dorzucę tylko młode samce, które sobie już odchowuję. Część tych kur jest po innych kogutach z Polski, a część jest z moich, tych, które tutaj biegały do tej pory. No i tyle. I taki będzie miks. Na dniach sobie zakupię z takiej dużej farmy partię jajek. Zobaczymy też, co ich faraony tutaj pokażą. I tyle. Tutaj mamy młode. Ja je wyrzuciłem na dwór w wieku 11 dni. Skoro dawały mi 3-tygodniowe radę w grudniu i styczniu, skoro dawały mi radę dwutygodniowe miesiąc temu, to stwierdziłem, że teraz jak jest ciepło i zarzucę po prostu klatkę dużą ilością piskląt, to i 11-dniowe dadzą radę i jak do tej pory one tutaj siedzą już dobrych kilka dni. No powiedzmy 3-4 i nie było żadnego upadku. Tak więc spoko. I tu są właśnie te faraonki, o których mówiłem, z których sobie wybiorę samce. Kulki pewnie płyną na rosół. A białe, żółte przebierzemy, najlepsze zostawimy, reszta out. To jest chyba 51 sztuk. Tutaj mamy 5 chińskich diabłów. Za chwilę któryś mi ucieknie. I tak one sobie tutaj siedzą. I na razie niech siedzą. Prawdopodobnie do nich wrzucę te tutaj.
A tutaj zlikwidowałem srebrnego samca, który był agresywny, i starego, normalnego, standardowego samca, który wydziobywał cały czas reszy pióra. Zostawiłem te dwa białe. A niech tam sobie też z nimi tutaj chodzą. Zobaczymy, czy coś fajnego z tego wyjdzie, czy nie. Ale prawdopodobnie i tak te tutaj połączę z przepiórkami wyżej, bo z domu chcę też wynieść te Chińczyki, które mi zostały. Te trzy samice rosną całkiem fajnie. Ta jest ładna, duża. Miksiki. Dziś nie dostały zielonego, bo mi pokosili dookoła, nie mam gdzie ich narwać. Baranka nasza Lloyda prawie 6 kg wnosi już na wagę. Dostałem dzisiaj zdjęcie jej kawalera przyszłego. Też chłop wygląda całkiem przyzwoicie. Rudzielec. O, pokaż się. Mamy tutaj rudego. Jego synów. Madagaskarek fajny jest. Ostatecznie pewnie będzie fajnie smakował. No i biała. I młode, które są naprawdę duże. One chyba nie mają 14 dni. Będę musiał to sprawdzić. Miały 7-8, to zaczynały otwierać oczy. I są naprawdę kluchy. Jeden jest mały. To zapewne był ten, którego samica cały czas odrzucała, a ja cały czas jej wrzucałem i zaczynam tego żałować, bo on jest, nie wiem, może 40% tego, co cała reszta. No ale jest, chowa się. Taki mały zdechlak będzie tutaj też sobie biegał. Dobra, lecimy do domu. O, tu są Chińczyki, o których wspominałem, że prawdopodobnie wylecą na dwór. Jest jajeczko, tu jest drugie, odkładamy. Będziemy inkubować, zobaczymy, co z tych Chińczyków wyjdzie. No i tutaj parka tych niespokrewnionych, bo te raczej będą musiały zostać w domu, no bo nie będę miał na razie gdzie ich wrzucić.
Tutaj samica, widzę, zaczyna nosić materiał do gniazda. Trochę się układa. Tu jest cisza. Te papugi raczej będę chciał wydać. Tu, żeby coś się działo, to na razie jest za wcześnie. A tutaj samiczka już zbudowała gniazdo i sobie już tam siedzi. To jest pierwszy albo drugi dzień, jak siedzi, więc jeszcze z dwa, powiedzmy, dni, zanim pojawi się pierwsze jajko. Ciekawe, czy ten samiec się w jakikolwiek sposób sprawdzi. Już pewnie jest za późno, żeby robić jakieś podmianki. No trudno, ryzyk fizyk. I teraz tutaj mamy tak papuszki. Samce siedzą sobie, maluchy słychać rozrabiają. Samica uciekła i teraz mamy taką imprezę, że jest zielona i żółta papuga jako rodzice, a mamy papugę niebieską, szarą i żółtą. Znaczy ta żółta chyba będzie bardziej zielona. Ale tak prezentują się te młode. Zobaczymy teraz do tych starszych. No i jest jeden z tych starszych młodych. Będzie Sky Blue Spangle. Bardzo ładny ptak. Dał się w matkę. Kolorystycznie można powiedzieć całkowicie. I bardzo dobrze. Mamy najstarszą papuszkę z tej trójki. No strasznie dzika się zrobiła. Myślałem, że będzie fajnie, spokojnie i tak dalej, ale jednak nie. Bardzo, bardzo taka się zrobiła płochliwa. Więc nie ma mowy o żadnym oswajaniu. Przynajmniej na tym etapie. No i trzeci pisklak szary. Więc mamy jednego po matce, jednego po ojcu i jednego takiego mieszanego. Popatrzcie. Jest tutaj szara papuszka. I tyle. Tutaj mamy 9 bobojtów. Jest jeden Nord. Dwie mieszanki chyba z białym Snowflake'a i wygląda na to, że są 2, 4, 5. Dobrze widzę? Raz, 2, 3, 4, 5, 6. A, jest tam malutki taki. No i 6 sztuk jest Snowflake'a, chociaż może być tak, że któryś z tych snowflake'ów, szczególnie te ciut jaśniejsze, okażą się Meksykanem, bo ten rudy kolor dopiero później zaczyna wychodzić. Są to ptaki, które wyklułem z jajek, które mi po prostu leżały już jakiś czas.
Od tych ptaków, od tej mieszanki, które biegały w jednej klatce. Tak to wygląda. Dzisiaj akurat od nich wyjąłem celadony. Celadony były kilka dni dłużej pod żarówką właśnie z tymi tutaj bobwhite'ami. No i przechodzimy tutaj do najnowszych przybytków na farmie. A jest ponad 40 przepiórek, głównie rozet i Tibetanów. Potem są białe i kilka żółtych. I do tego 20 kurcząt z jajek, które przywiozłem z Polski. 3 sebrytki, jeden kochin czarny, jeden feniks, dwie czubatki i 11 jest karzełków, z czego 3 to porcelanowe i 8 lawendowych. Karzełki są obciate, więc bardzo fajnie. Czarnego Tibetana, drugi, więc super. Pisklaki na razie sobie tutaj razem biegają. Dam im jeszcze kilka dni i później wyciągnę kurczęta od przepiórek i kurczęta połączę z bobwhite'ami. Niech tam sobie ogarniają temat. Różnica wielkości jest potężna, nie? I tyle. Także sobie tak nagrałem. I super, i dobra. I tym akcentem sobie zakończę film dzisiaj. A dziękuję wszystkim oglądającym i komentującym. W ostatnim czasie kanał zaczął się dość mocno rozwijać, za co serdecznie wszystkim dziękuję. Pozdrawiam Was i zapraszam do oglądania kolejnego filmu. Cześć!